Hej, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony DaaNieeLuuS, a przed Wami FIFA 12 i mój sezon w Lechu Poznań, który nieco się zmienił. Informuję teraz wszystkich tych, którzy jeszcze o tym nie wiedzą, moje save'y z FIFA niestety mi gdzieś uciekły, więc musiałem zacząć wszystko od nowa, ale bardzo mnie to cieszy, gdyż mogę teraz rozegrać sobie sezon troszkę inaczej, sprawdzić innych piłkarzy i wykorzystać najnowsze składy, które ostatnio można było pobrać, żeby uaktualnić sobie nasze drużyny. Okej, przejdziemy do zabawy. Gram właśnie ostatni mecz. W sumie no, niewiele może on zmienić, ale jest to ostatni mecz mojego pierwszego nowego sezonu w Lechu Poznań. Jestem na drugim miejscu. Legia niestety mnie wyprzedziła bodajże o 6 punktów, a przed nami spotkanie z Wisłą Kraków, która jest na trzecim miejscu i ma 2 punkty straty do mnie, więc jeżeli teraz wygra, no to skończę sezon na trzecim miejscu. Jeżeli zremisuję chociaż, to mam drugie miejsce. No i zaraz się przekonamy, jak to wszystko się podzieje.
Ligowe emocje, walka, nieustępliwość, to wszystko w spotkaniu, na które zapraszają Dariusz Krakowski i Włodzimierz Karnowicz.
Trzymajcie mocno kciuki. W tym momencie, no widzicie tabelę. W tym momencie mam zakupionego tylko Perkisa do obrony z tych moich poprzednich gwiazd w klubie, więc nic tutaj więcej takiego nowego nie ma.
Ciekawi mnie, jak zaprezentują się goście. Co możesz o nich powiedzieć, Włodek? To był ciekawy sezon. Pozostał ostatni akcent.
Jeżeli chodzi o tabelę strzelców, to pod koniec ligi prowadzi Biton z Wisły, na drugim miejscu jest Rudniew z mojego fantastycznego Lecha.
Drużyna chce utrzymać aktualną pozycję i tym samym awansować do Ligi Europejskiej. Nie powinno być to zadaniem ponad ich siły. Włodek, dzisiejszy sędzia główny spotkania znany jest z tego, że pozwala zawodnikom na wiele.
Tym razem korzystam z usług Kikuta na lewej obronie. Mam też Tonewa
Dobrze, tylko żeby zawodnicy nie pozwalali sobie na zbyt wiele.
zamiast Siergieja Kriwca. Zobaczymy, jak on będzie się sprawował.
Murawski.
Na razie w sezonie było całkiem nieźle.
Iljacz.
No cóż, trzeba trochę pograć, żeby ci zawodnicy złapali sobie swoich umiejętności, żeby ich można było lepiej wykorzystać.
Kikut.
Tak czy siak, ruszamy.
Murawski.
Murawski. Ach, chciałem w ostatniej chwili zrobić zwód. To często się udaje.
Junior Diaz.
Diaz, tak, Diaz. Dainelli oczywiście tutaj też rządzi na boisku.
Jaliens.
No trzeba to odebrać, panowie.
Wilk.
Kurczę, ustawię wysoki pressing.
Melikson.
No i poszła już długa do Małeckiego. Małecki na tak, zacznie kiwać. Dainelli, świetnie.
To musi być bramka! Świetna akcja w obronie.
Dobra, teraz to... A, przytrzymaj. Ładnie, właśnie o to chodzi, właśnie o to chodzi. Uspokoić grę pod swoim polem karnym.
Kut. Iliasz.
Za długo też się tu nie bawić, bo to raczej do niczego dobrego nie doprowadzi.
Rudnevs.
Dainelli.
Dainelli.
Rudniew. Nie wiem, co on robi na tym skrzydle. Dainelli. Rudniew. Nieważne, dobrze, że jest.
Ładne podanie.
Ojajaj, miało być do Dainelli, ale niestety nie do końca wyszło tak, jak chciałem.
No po stracie znowu są w posiadaniu piłki.
Chyba będę musiał pomyśleć w końcu już niedługo o wymianie tego pada, bo on czasami mi już robi różne tutaj rzeczy dziwne.
Rudnevs. Precyzyjne podanie.
Rudniew nie do końca zagrywa tak, jak ja bym chciał. Tak jak ja to naciskam. Ależ ładna akcja! Ręka tam była, panie sędzio. Czemu on nie gwiżdże? Miałem wrażenie, że piłka się odbiła od ręki. Aj, no nic. Oho, złe przyjęcie.
Melikson. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce?
Małecki. Stracił piłkę.
Ślizg. Rudnevs.
Okej. Chyba będę musiał ich ustawić bardziej na atak, ale boję się, bo jak przegram mecz, to będzie źle.
Murawski.
No, jakoś piłka doszła do Kikuta. Długie podanie do Rudnewa.
Centra groźnie. Akcja zatrzymana.
Dainelli jeszcze przy piłce.
Ach, szkoda.
Jeszcze przy piłce Dainelli. Murawski. Z lewej nogi to będzie słabo.
Był przybytko linii.
Ach, piłka po rykoszecie, ale w rękach bramkarza. No i Parejko. Przecież to też nie jest byle jaki bramkarz. Z daleka to będzie mu chyba raczej ciężko tutaj coś włożyć.
Rudnevs.
Za kołnierz na przykład. No i, no i, no i, no i no!
Celnie, dobrze.
Rudniew! Faulowany był!
Za szybko stracili.
Tuż przed polem karnym. Mister Sędzia, co jest? Dainelli!
Dobry przechwyt na połowie rywala, no i od razu ruszają z atakiem.
Dainelli! Sztylić! Kurczę no! Czemu on tak wolno biega? No nic, szkoda.
Rozpoczną od rzutu z autu pod polem karnym rywala.
Była szansa, ale mamy Sztylicia jeszcze. Mamy Dainelli. Mamy Murawskiego. Ach.
Ryzykownie, ale udanie.
Mogłem bardziej podawać niż na dobieg tam zagrywać, no ale kto nie ryzykuje, ten nie ma, jak to się mówi.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Patryk Małecki.
No, ciągnij go za tą koszulkę. Ja nie lubię, jak oni tak biegają wzdłuż tego pola wzdłuż boiska.
Czyste, udane wejście.
To dziwnie to wygląda i... O, dobra piłka. Zawsze mnie to irytuje.
Strata i przy piłce rywale.
Bo pół meczu za nimi pobiegam, zanim piłkę odzyskam, zamiast normalnie grać i zanim oni skombinują jakąś akcję.
Jaliens. Patryk Małecki. Próbował, ale nie udało się.
Źle odegrał.
Piłkę przejmują rywale.
No teraz biegnij! Rudniew, dojdź.
Obrońca wykazał się teraz przytomnością umysłu.
No cisnę ich, cisnę, ale na razie nic konkretnego z tego nie wynika. Ładnie mnie tutaj zrobił. Znowu.
No, tam był spalony, panie sędzio. Tak na moje oko.
Powstrzymał atak rywala na własnej połowie.
Ej, oni mają tutaj jakiegoś sędziego przykupionego chyba. Dobra, będzie rzut rożny dla nich niestety.
Sędzia sygnalizuje rzut rożny.
A to nic dobrego nie wróży. Tonew, wróć, wróć, wróć w pole karne, wejdź w pole karne, dobra. Wojtkowiak.
Oddał strzał.
Wow, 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 wow.
Dosięgnął piłki, brawo. Mamy rzut rożny.
No właśnie, o tym mówię. Bramkarz się popisał refleksem, ale kurczę, mogło być trochę bezpieczniej. Wybić to, wybić to, wybić to, wybić to!
Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik przejmuje piłkę.
Źle wybita piłka, a nie źle wykonany rzut rożny. Dobra.
Dobrze, teraz tylko wybić.
Dainelli.
Dainelli.
Utrzymaj się, utrzymaj! Ach! Gdybym tam przebiegł, to już by mieli ciepło.
Wojtkowiak. A zatem do przerwy remisuje.
No i po pierwszej połowie mamy remis 0-0.
Do przerwy mamy remis.
Przykro mi, że nie oglądacie bramek, no ale kilka myślę całkiem ciekawych akcji było.
Spotkały się dzisiaj dwie równorzędne drużyny.
Ciekawe, kto wygra. Ja na razie nie postawiłbym na żadną z nich.
Na razie zmian nie robię.
Wilk
Tylko ciśniemy dalej tak jak jest. Ważne, żeby teraz nie stracić bramki, bo nie chcę przegrać tego meczu.
i Aliens.
Drugie miejsce jest przeznaczone, mam nadzieję, dla mnie już. Ach.
Patryk Małecki. No nie nazwałbym tego zwycięskim pojedynkiem.
Dobra, jest piłka. Jest piłka, jest Tonew. Za długie.
Nieudane zagranie przejmuje rywal.
No, Rudniew, Dainelli. No, podchodzę ich tu blisko, ale sami widzicie, co się dzieje.
Patryk Małecki.
Ładnie to rozgrywają cwaniaczki. Oj, tam wybiegał. Uff, dobrze, że nie poszła piłka.
Junior Diaz.
To najważniejsze to pokryć tego Bitona, bo on tutaj sobie dużo pozwalał w lidze.
Patryk Małecki. To typ ratusza, zawsze wszędzie go pełno.
A najlepsze jest to, że po tym meczu, to jest ostatni mecz w lidze, czeka mnie mecz też z Wisłą w Pucharze Polski w finale.
Melikson. Wilk.
Tam to już sobie pozwolę na atakowanie ostre ich. No ale tutaj trzeba jednak rozegrać to w sposób... Oho, to zagrałem do środka.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
W sposób bardziej taki rozważny.
Melikson.
Bo tu mi jednak remis z nimi daje dużo.
Ależ podanie.
No i to już nie wiem, nie wiem.
Może dośrodkować.
Dziwią mnie takie sytuacje. Arboleda!
Strata.
Arboleda!
I mamy gola, proszę państwa.
No nie jest dobrze. Delikatnie mówiąc.
No, widzimy w powtórce, jak pięknie to zrobił. Idealne wyczucie. Bramkarz bez szans.
Piękne skończenie tej akcji.
Dobra. No to w takiej już sytuacji
Takie strzały to ozdobę każdego meczu.
zaraz ustawimy ich na atak.
Dopiero w drugiej połowie obejrzeliśmy bramkę.
Bo to nie ma sensu.
Mamy out. Za chwilę wznowimy grę.
Oczywiście zmiana.
W drużynie prowadzącej nastąpiła zmiana zawodnika.
Ja też zaraz zrobię coś, bo tak nie możemy sobie pozwolić na to. Przede wszystkim tak, zdejmiemy Szczylicia, bo on coś jakoś teraz słabo cisnął. Damy Ubiparipa dwóch napastników i Kriwca za Tonewa. Mam nadzieję, że to coś zmieni.
Trener dokonuje podwójnej zmiany.
No i pociśniemy im bardziej na ofensywne ustawienie.
Ubiparip.
No, no. Standardowy mój myk.
Brawo, świetne wyjście z wody. Czy to wykorzysta? Bramka daje prowadzenie w meczu.
<laughs> Jaka jazda. Tak, właśnie uwielbiam wparować im w pole karne i tak zakręcić wszystkimi obrońcami.
Długo rywale nie nacieszyli się tym prowadzeniem.
Nie trzeba wykonywać żadnych zmyłek. Oni tu po prostu boją się faulować, bo przecież będzie rzut karny.
Mamy remis.
A wparowałem między dwóch jeszcze obrońców, to komputer zwariował i nie wiedział, który ma w końcu zareagować.
Patryk Małecki.
No i szybko po wprowadzonej zmianie mamy remis.
Wilk. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki.
Dainelli. Dainelli.
Świetnie zagrał.
Rudniew. Dainelli. Rudniew. Murawski. Ach, kurczę, że ta piłka nie doszła.
Uważać, bo to może skończyć się rzutem karnym.
Ja już tam szykowałem taką piękną akcję.
Jaliens. Patryk Małecki.
Jaliens też człowiek. Ach, tam piłka już była prawie pod moimi nogami.
Wilk. Skutecznie dograł do kolegi.
Arboleda, wracaj, wracaj, ciśnij, ciśnij tam!
Niebezpieczna sytuacja.
Oj, nie mogę ich faulować, bo to by się źle skończyło.
No i strata. Kikut.
Dobra.
Kriwec.
Spróbujmy to jakąś w miarę kontrę jakąś wyprowadzić, ale nie, nie ma komu za bardzo grać.
Murawski.
Tu się jeszcze ludzie ślizgają, przewracają. O, wiedział, że tam podam.
Melikson. Wyraźnie opadł już sił. Nadaje się do zmiany.
Jak to on to robi? Nieźle to wyglądało. Kikut goni Meliksona. Melikson zdołał podać. Arboleda wyciągnął tą piłkę.
Dainelli.
Ale mecz.
Ubiparip.
Ubiparip. Co zrobił Ubiparip? Podaje do Wojtkowiaka.
Wojtkowiak.
Wojtkowiak, długa piłka do Rudnewsa.
Piękne podanie.
Rudnews wydłuża piłkę do Ubiparipa. Ubiparip z końcowej linii! Boże, jakie zagranie!
Ale obrońcy udało się przejąć piłkę.
Ach, jeszcze myślałem, że tam przejmie Murawski, ale niestety zagranie Dainellego było niecelne. I już idzie kontra Wisły. Już idzie kontra Wisły.
Gra wyrównana, tylko 5 minut do końca, wciąż remis.
Biton przy piłce, Biton zwariuje zaraz, tak.
Zupełnie nieudanie i rywale rozpoczną od rzutu z autu.
Popełnił błąd naciskany przez mojego zawodnika. Będziemy mieli zmianę.
Mamy zmianę, słusznie jest remis w tym spotkaniu, jest druga połowa, może ten gracz odmieni losy tego spektaklu.
Palić wchodzi za Jaliensa. Nie wiem czemu taka akurat zmiana.
Ubiparip, Dainelli.
Ach, ajajajajajaj! Niedobrze, taka strata piłki w tym miejscu może zaowocować bardzo złą akcją dla mnie.
O, ładnie to zrobił. To może być decydująca akcja w tym meczu spróbujmy.
No, przejąłem tą piłkę.
Dobra okazja.
Dobra, strzelił Małecki i strzelił w boczną siatkę.
Piłkę głową, remis.
W takiej sytuacji trzeba było strzelać zdecydowanie pewniej.
Co, Bitona zdejmują? Nie wierzę. Zerknijmy.
Mamy zmianę.
Trener próbuje czegoś nowego w nadziei, że obejmie prowadzenie.
Genkow Zabitona, tak. Jednak. 30 sekund do końca meczu. No i co teraz? Teraz, aby przedłużyć. Przedłuż to, Rudnevs. Dobrze. Idziesz, idziesz, idziesz. Idziesz za nim.
Bunoza.
Nasza piłka. Dobra, przytrzymać ich tam, przytrzymać. Wyjść, panowie, tak! Mamy koniec meczu i mamy upragniony remis.
Powiem tylko, że szkoda, że kończy się już ten
Udało mi się przeprowadzić jedną skuteczną akcję Rudnevsem.
Ale z drugiej strony znasz kibiców i my wszyscy chyba się do tego dołączymy.
Strzeliliśmy bramkę, mamy remis. No i mamy drugie miejsce na koniec sezonu.
Będziemy już czekać na rozpoczęcie następnego.
Także, no, plan taki powiedzmy średni wykonany, bo nie minimum.
Ja nie wierzę, Państwo też, ale niestety to spotkanie dobiegło końca. Mówię niestety, bo mecz naprawdę znakomity.
Celowałem w mistrzostwo, ale jednak Legia dała radę bardziej niż Lech.
Dawno nie widziałem takiego spektaklu. Myślę, że co do tego jesteśmy zgodni.
Dziękuję wszystkim za uwagę.
Życzę Państwu dobrej nocy, choć chyba szybko nie zaśniemy.
To był kolejny odcinek z serii sezonu mojego Lecha Poznań w FiFA 12. Trzymajcie się i do usłyszenia.
I got my head checked by a jumbo jet. It wasn't easy.